Po meczu piątej ligi pomiędzy drużynami Bugu Wyszków i Polonii 2 Warszawa, który odbył się 9 listopada 2024 roku, doszło do przykrego incydentu. Polonia 2 Warszawa wygrała to spotkanie 0-1, a po ostatnim gwizdku sędziego trzech zamaskowanych mężczyzn wdarło się do szatni gości. Według dostępnych informacji do zajścia doszło w okolicach szatni, kiedy piłkarze Polonii 2 Warszawa opuszczali boisko. Trzech napastników w zamaskowanych twarzach wtargnęło do pomieszczenia, gdzie znajdowali się zawodnicy i sztab szkoleniowy Polonii. Na miejscu doszło do rękoczynów i przepychanek między intruzami a piłkarzami. Służby porządkowe oraz ochrona stadionu szybko zareagowały i wkroczyły, by zaprowadzić ład i porządek. Ostatecznie napastnicy zostali zatrzymani przez policję, a piłkarze Polonii opuścili obiekt bez dalszych incydentów. Władze klubu Polonii 2 Warszawa oraz miejscowych organów ścigania potępiły to zajście i zapowiedziały podjęcie zdecydowanych działań.